Na początek kilka słów o naszej firmie. Grupa Damiko specjalizuje się w cyberbezpieczeństwie. Mniej więcej od 2007 roku jesteśmy grupą konsultingowo-wdrożeniową z licznymi partnerstwami technologicznymi i handlowymi. Włączamy nieustannie do naszego portfolio systemy bezpieczeństwa uznanych marek, stosowane i rekomendowane przez najważniejsze instytucje w Europie i na świecie. Współpracujemy z naszymi klientami w całym procesie implementacji różnych rozwiązań cyberbezpieczeństwa od etapu audytu i analizy środowisk informatycznych przez wdrożenie aż po utrzymanie i ich rozwój. Nasza dzisiejsza prezentacja to pewien skrót informacji o oprogramowaniu do analizy zagrożeń, zarządzania konfiguracją sieci i do optymalizacji zabezpieczeń, w tym między innymi reguł bezpieczeństwa na firewallach, ale również do zarządzania całą infrastrukturą. To rozwiązanie umożliwia użytkownikom przede wszystkim priorytetyzację zadań dotyczących naruszeń oraz ocenę potencjalnego ryzyka informatycznego, a także, co jest niebagatelne, tworzenie własnych raportów. Dlaczego Skybox i do czego on służy? Dlaczego to, a nie inne narzędzie? Przede wszystkim wartością dodaną tego rozwiązania jest kontekst. Zwykle w naszych firmach dysponujemy kilkoma, czasami dziesiątkami, a czasami wręcz setkami różnych narzędzi, które zapewniają nam informacje o mniej lub bardziej aktualnej sytuacji, związanej między innymi też z zagrożeniami. Przykładem może tutaj być jedna z największych grup ubezpieczeniowych w Europie, gdzie informatyk zajmujący się tam bezpieczeństwem ujawnił, że w momencie, kiedy dostaje zlecenie od swoich przełożonych wykonania takiego audytu bezpieczeństwa, to łącznie z opisem aktualnej sytuacji procedura trwa mniej więcej do 2 miesięcy, czyli szef informatyki, czy też osoba zajmująca się bezpieczeństwem w firmie po 2 miesiącach już wie o tym, co było, co zadziało się u nich wcześniej. Skybox, czyli rozwiązanie, które dzisiaj Państwu prezentujemy, dostarcza informacje w czasie rzeczywistym i to, co jest również ważne, dostarcza kontekst tych informacji, czyli zbiera informacje ze wszystkich narzędzi, które można do niego podpiąć, pokazuje, jaki może być plan działania, umożliwia bardzo szybką decyzję i zamianę tej decyzji na konsekwencje w naszej infrastrukturze.
Priorytetyzacja oparta na zagrożeniach przewyższa tradycyjne oceny podatności, ponieważ tutaj przede wszystkim za pomocą algorytmów obliczamy ryzyko. Dzięki temu zespoły do spraw bezpieczeństwa mogą określić, gdzie są najbardziej podatne na cyberatak i odpowiednio skoncentrować działania służące naprawie zaistniałej sytuacji. Wielowymiarowy model generowany przez Skybox wizualizuje wszystkie mechanizmy kontroli, konfigurację sieci w całym środowisku. Mapy sieci pokazują tylko fizyczne połączenia, podczas gdy modelowanie, którym dysponuje Skybox, symuluje wszystkie możliwe interakcje, analizuje skuteczność zabezpieczeń i identyfikuje ryzyko narażenia i zgodności. To, co Państwo widzą na ekranie, to jest taki, można powiedzieć, zrzut informacji, z jakich narzędzi Skybox może pobierać dane, z jakich narzędzi może być zasilany tymi informacjami. Jest to niezwykle ważne, ponieważ jak gdyby współpraca Skyboxa rozciąga się od skanerów podatności, a skończywszy na narzędziach sieciowych, narzędziach do badania sieci, firewallach, również reguł polityk bezpieczeństwa. Przykładem zastosowania takiego skyboxa może być jedna z największych organizacji w Londynie, która oczywiście ma swoje oddziały międzynarodowe, jest jeden z banków. Jak wiadomo, w tego typu firmach następują również akwizycje i dostajemy wtedy niejako w prezencie, w bundlu rozmaite rozwiązania, które były instalowane, użytkowane w firmach, które są przejmowane, w firmach bądź oddziałach. Skybox dostał za zadanie spięcie różnych podejść do tematyki bezpieczeństwa i zarządzania w jedną całość. Dostał zadanie zbadania bezpieczeństwa już całej organizacji, znalezienia ewentualnych luk. I co ciekawe, dostał zadanie z kilku tysięcy reguł, które znajdowały się na firewallach, zmniejszenie tej ilości do pewnej liczby, w każdym razie znakomicie duże zmniejszenie tej ilości. Co się udało? Same skanery podatności nie mogą przewidzieć, co zrobi potencjalny cyberprzestępca, ale Skybox może.
Symulacje ataków mają na celu wykorzystanie wszystkich luk we wszystkich zasobach, nawet w tych, których nie można przeskanować. Administratorzy mogą wyświetlać wyniki symulacji z wielu perspektyw, takich jak pochodzenie zagrożenia, segment sieci, jednostka biznesowa lub zasób, aby określić najlepsze podejście do koniecznych zmian. Przede wszystkim identyfikujemy i proaktywnie korygujemy zabezpieczenia, widząc możliwe wektory ataku, zanim jeszcze nastąpią jakiekolwiek incydenty. Automatyzujemy kontekstowo zadania, czyli zwiększamy szybkość i trafność podejmowania decyzji, a jednocześnie, co niezwykle ważne, zdejmujemy z ludzi w zespołach bezpieczeństwa konieczność bycia ekspertami od wszystkiego. Tytułem krótkiego podsumowania naszego dzisiejszego spotkania. Skybox to zaawansowana platforma do zarządzania siecią i monitorowania bezpieczeństwa. Implementując to rozwiązanie w naszej organizacji, zyskujemy zasilanie narzędziami już działającymi u nas, zarządzanie podatnościami za pomocą różnych platform dostępnych na rynku. Takie najbardziej sztandarowe to Tenable, Qualys i Rapid. Zarządzanie ryzykiem operacyjnym, zarządzanie zmianą reguł segmentacji sieci, również w sposób zautomatyzowany, wizualizację tychże sieci i dynamiczne modelowanie możliwych wektorów ataku. To, co chciałbym podkreślić, jest to jedyne w branży rozwiązanie SaaS-owe, które obejmuje zarówno IT, jak i OT. Tak jak wspominałem na początku, nasze spotkanie jest nagrywane, zostanie Państwu udostępnione w pełnej wersji. W przypadku pytań bądź wątpliwości, bądź chęci zapoznania się szerzej z tym rozwiązaniem, zapraszamy serdecznie do kontaktu z naszą firmą, czy z Markiem bezpośrednio jako osobą techniczną, czy ze mną jako osobą handlową. Bardzo dziękujemy Państwu za poświęcony czas i zapraszamy do kontaktu, a także do odwiedzania naszej strony, naszego profilu na LinkedInie oraz naszej strony firmowej damiko.pl. Kłaniamy się pięknie, miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.